Cześć, witam Cię na moim kanale. Nazywam się Olga Kuriata i dzisiaj przygotowałam dla Ciebie lekcję poświęconą mięśniom poprzecznym brzucha. Zaczynamy! Zaczniemy w siadzie skrzyżnym. Usiądź wygodnie, wydłuż plecy. Powoli zacznij naprzemiennie dawać rękę do boku z wydechem i wdech do centrum. Wydech i wdech. Postaraj się rękę ciągnąć za głową, tak żeby nie zasłaniała Ci widoku na sufit. I pamiętaj, żeby bark był oddalony od ucha. Rotuj ramię w taki sposób, żeby była rotacja zewnętrzna, czyli dłonią do góry. I jeszcze wydech i wdech, wydech i wdech. Ostatnie dwa. Zatrzymaj na środku. Barki, duże koła. Naprzemiennie do tyłu rozgrzewamy. I w drugą stronę do przodu. Teraz wykonaj skręt, wydłuż plecy, wdech i wydech, spójrz za siebie delikatnie. Bardzo spokojnie zaczynamy na początku lekcji. Wracamy do centrum i na drugą stronę długie plecy i wydech, skręt. Wracamy. To teraz zacznij zataczać koła. Wydech do tyłu, wdech do przodu. Do tyłu, w bok, do przodu i drugi bok. Staraj się płynnie przechodzić i pracuj w czterech kierunkach. Wydech do tyłu, wdech do przodu. Kiedy robisz wydech, pępek bardziej idzie do środka, wdech, wysuwasz brzuch do przodu. Tył, tyłopochylenie miednicy, wdech, przodopochylenie. I jeszcze dwa razy. I w drugą stronę. Zwróć uwagę, która strona jest dla Ciebie łatwiejsza. Jeszcze chwilę. Zatrzymaj. Nadgarstki, zataczaj koła. Cały czas dotykają się i postaraj się nie tracić kontaktu. Spróbuj w drugą stronę to samo. Chwyć i jeszcze rozgrzej.
To teraz jedna ręka w pięść, zegnij i dłoń idzie w stronę głowy. Trzymamy, rozciągamy. Spróbuj w taki sam sposób koła. Cały czas dłoń jest w pięść. W drugą stronę. I zmiana. Druga strona. Zegnij, trzymaj, ręka w pięść. I koła. W drugą stronę. To jeszcze szeroko palce, pełny wyprost, dynamicznie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźnij się. I teraz na wdechu daj ręce do góry. Z wydechem zapadnięta klatka, przenieś ciężar ciała do tyłu. Wdech do przodu i wydech do tyłu. Kiedy idziesz w przód, jest przodopochylenie miednicy. Otwórz klatkę, a kiedy idziesz w tył, jest tyłopochylenie miednicy, zapadnięty brzuch. Poczuj mobilizację brzucha w momencie, kiedy przenosisz ciężar ciała do tyłu. I jeszcze. Dodamy nogi. Spróbuj unieść do góry. Przyciągnij kolana do klatki i wróć. Przyciągnij, dociśnij udami do klatki. I jeszcze dwa razy. U góry stop. Zatrzymaj. Dociśnij jeszcze, jeszcze, jeszcze. I odkładamy. Zrelaksuj się. To teraz połóż sobie dłonie blisko nóg i wciśnij ręce w podłogę, rozluźnij. Wciśnij, rozluźnij. Nie podnoś bioder w górę, ale masz taką gotowość do podniesienia. Poczuj, że każdy ruch wciskania dłoni w podłogę mobilizuje mięśnie brzucha. Ostatni raz i odwrotnie skrzyżuj nogi. To teraz tylko w jedną stronę z wydechem. I powrót. I jeszcze. Ostatni raz. Druga strona. Pracuj głową. Za każdym razem spojrzyj na sufit. Ostatnie dwa. Wydłuż plecy, skręt. Wróć do centrum, druga strona.
I wróć do centrum. I jeszcze raz. Ramiona w przód, wydech, tyło, pochylenie miednicy, wdech. I wydech, wdech. Jeszcze dwa razy. Dołóż unoszenie nóg, wydech. Raz, dwa. Uwaga, stop, mocno przyciągnij kolana do klatki. Przytul się do nóg. Trzymamy. Cztery, trzy, dwa, jeden. I znowu wciśnij ręce w ziemię, odepchnij się. Poczuj za każdym razem aktywne centrum ciała. Dzięki temu, że odpychasz się od podłogi, uaktywniasz mięsień poprzeczny brzucha. Rozluźnij nadgarstki i przejdź do pozycji dziecka. Usiądź na pięty. Zrelaksuj barki, oddal od uszu i zacznij powoli przechodzić do klęku podpartego. A teraz z okrągłymi plecami usiądź z powrotem. Wdech do klęku podpartego i wydech, siadamy. Proste plecy w górę, mocno zaokrąglone w dół, ściągaj kość ogonową w dół, pośladki w dół. Neutralna pozycja kręgosłupa i jeszcze raz zaokrąglone. Ostatni wdech i wydech. Przejdź do klęku. Nadgarstek dokładnie jest ustawiony pod barkiem, kolano pod biodrem. Spójrz na podłogę przed matę, odepchnij podłogę. I teraz spróbuj zapadać się w barkach. Odklejasz łopatki od ściany klatki piersiowej, a na wydechu znowu poprzez ruch odpychania angażujesz mięśnie głębokie brzucha. Zapadamy się i odpychamy. Wdech i wydech. I jeszcze wdech i wydech. Ostatnie dwa. A teraz połącz kolana i zostań u góry. Mocno uda pracują do siebie. Zaangażowany brzuch. Przyklejone łopatki. Zauważ, że plecy są już zaokrąglone. Mocno odpychaj podłogę. Poczuj mięśnie brzucha. I jeszcze chwilę wytrzymaj. Aktywnie. Czuj mięśnie brzucha, że pracują cały czas. I rozluźnij, usiądź na pięty, na chwilę zrelaksuj. Możesz przenieść ręce do tyłu.
I jeszcze raz, wróć do klęku. To samo, kolana połączone. Spróbuj dociskać do siebie uda. Poczuj wewnętrzną stronę nóg, że jest aktywna. Odepchnij podłogę. Zatrzymaj. Aktywne centrum ciała. Cztery, trzy, dwa i jeden. Rozluźnij nadgarstki. To teraz ustaw jeszcze nadgarstki, porozciągamy dłonie skierowane w stronę podłogi. Jeszcze chwilę poświęcimy uwagi nadgarstkom. I tak samo ręka w pięść, zatrzymaj jeszcze tutaj. Rozluźniamy. Wróć do klęku. Odepchnij podłogę. Pozycja wyjściowa. Spróbuj teraz zadarte palce. Odepchnij się mocno i unieś tylko kolana do góry. Trzymamy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Odłóż i płasko stopy. Teraz spróbuj podnieść prawe kolano w górę. Pamiętaj, że masz cały czas odpychać podłogę. Podnieś lewą rękę i dociśnij ręką do uda. Pracuj przez chwilę. Cały czas napierasz. Nie jest to takie napieranie na sto procent, bo nie chcesz usztywnić się za mocno. Raczej na trzydzieści procent rozluźnij się. Odepchnij podłogę, lewa noga w górę, prawa ręka i znowu napieramy, trzymamy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźnij nadgarstki. Przejdź do psa z głową w dół. Odepchnij podłogę. Naprzemiennie powciskaj pięty. Zatrzymaj, głęboki wdech. Wydech, spójrz na nogi. Powoli dłonie wędrują w stronę stóp. Ciśnij stopy w ziemię. Poczuj, że ruch wciskania stóp spowodował, że mięśnie brzucha się napięły i bardzo powoli roluj do góry. Cały czas odpychaj podłoże. Wdech i wydech. Pierwsza broda w dół. Rolujemy, nie spiesz się. Poczuj rozciąganie pleców.
Powoli przejdź do klęku. Zatrzymaj, odepchnij podłogę. Centrum napięte. Daj prawą nogę do góry. Kolano w górze, stopa zadarte mocno palce, wyprostowane kolano. Daj lewą nogę. Tak samo. Zatrzymaj w desce. Na razie masz stopy na szerokość bioder. Odpychaj podłogę. I teraz naprzemiennie raz prawa, raz lewa. Wydech do brzucha. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do psa z głową w dół. Głęboki wdech. Wydech. Zrelaksuj szyję. Powoli dłonie wędrują w stronę nóg. Znowu ze zgiętymi kolanami zaczynamy rolować, odpychając się stopami od ziemi. Pamiętaj, że chcesz najpierw uaktywnić mięśnie brzucha, a dopiero rolować kręgosłup. Cały czas stopy odpychają podłoże i wydech, wracamy. Wolno, nie spiesz się. Obserwuj, jak rozciąga się kręgosłup. Jak najdłużej rozciągaj kręgosłup. Nie przyspieszaj tego procesu, powoli. I przejdź z powrotem do klęku. Spróbujemy jeszcze raz. Odepchnij podłogę. Spójrz przed siebie na ziemię. Tym razem połącz kolana. Daj jedną nogę wyprostowaną do tyłu, drugą. Odepchnij podłogę, zatrzymaj. Łopatki przyklejone. I jeszcze postaraj się mocniej docisnąć uda do siebie. Trzymaj. Odpychaj. Aktywne centrum. Cztery, trzy, dwa, jeden. I naprzemiennie kolana. Wydech do brzucha. Ostatnie dwa. I wróć do psa z głową w dół. Zrelaksuj się. Powoli dłonie wędrują w stronę nóg. Aktywne centrum rolujemy. Wdech i wydech, wracamy, rolujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatni raz wracamy do klęku. Odepchnij podłogę. Zadarte palce. I tylko kolana w górę. Trzymamy. Odpychaj mocno podłogę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Może jedna noga do góry. Cztery, trzy, dwa, jeden. No to jeszcze druga noga. Cztery, trzy, dwa, jeden. Pozycja dziecka. Zrelaksuj ramiona.
To teraz przejdziemy na przedramiona. Odmierz odległość, chwyć za łokcie i dopiero teraz przejdź na przedramiona. Połóż brzuch na podłogę. Wdech, otwórz klatkę. Wydech, broda do mostka, zaokrąglona górna część pleców, środkowa dolna. Delikatnie podnoszą się biodra w górę. Odpychaj się przedramionami od ziemi, odpychaj się kolanami i zaczynasz odkładać biodra, brzuch, mostek do przodu i unosisz głowę. Jeszcze trzy razy. Wydech, broda pierwsza w dół. Ruch odpychania podłogi. I wdech, wracasz. I jeszcze dwa razy. Wydech. I wdech. Ostatni. Zatrzymaj. Połóż się na chwilę, zrelaksuj ramiona. I wróć jeszcze raz na przedramiona. Spróbuj teraz odepchnąć się od ziemi, połącz nogi i tylko idziesz w górę biodrami. Zatrzymaj. Trzymaj mocno brzuch. Troszkę kość ogonowa w dół. Staraj się przyklejać łopatki do ściany klatki piersiowej. I jeszcze chwilę. Cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz wyprostuj nogi. Cztery, trzy, dwa, jeden. Połóż kolana. Przejdź do pozycji dziecka. Tym razem zostaw ramiona z przodu. Poddychaj do pleców. Rozluźnij się. Wracamy na przedramiona, ale tym razem kolana zostaną na ziemi. Odepchnij podłogę. Przenieś ciężar ciała trochę do przodu i wróć do centrum. Przenieś do przodu. Nie bój się barkiem, wyjdź poza linię łokcia. Jeszcze cztery, trzy, dwa i jeden. I znowu usiądź na pięty. Ramiona połączone, dłonie skierowane do sufitu. I podobnie w desce. Połącz nogi, mocno odepnij się od ziemi. Ciężar ciała do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Może jedna noga w górę? Odłóż, druga i wróć do klęku. Ramiona do tyłu, rozluźnij się.
Przejdź powoli do siadu. Spróbuj teraz wyprostować plecy i z wydechem tyłopochylenie miednicy odkładasz powoli kręgosłup. Połóż się w neutralnej pozycji wyjściowej. Neutralna pozycja kręgosłupa, czyli dociskasz z wydechem biodra do podłogi. Żebra opadają i dociskasz łopatkami i żebrami. I trzeci punkt, którym chcesz dociskać delikatnie do ziemi, to głowa. Ramiona są skierowane w dół, w stronę nóg. Zaczniemy od prawej nogi. Ustaw ją w takiej pozycji, kolano zgięte, dokładnie nad biodrem. Teraz daj prawą rękę i dociśnij do prawego uda. Nie za mocno, postaraj się rozluźnić łokieć, rozluźnić bark, czyli znowu trzydzieści procent. Tak samo napieramy udem na dłoń i dłonią na udo. Stałe napięcie, dodajemy lewą nogę. Postaraj się utrzymać stabilnie prawą stronę ciała. Lewa będzie zataczała koła. Wydech na zewnątrz, wdech do środka. Nie puść napięcia w prawej stronie ciała. Postaraj się wyizolować ten ruch. Jeżeli zaczyna Ci się prawa noga bujać na boki, oznacza to, że zbyt głęboko pracujesz lewą nogą. Może trzeba zmniejszyć zakres ruchu. Ostatnie dwa koła i kolana do klatki. Rozluźnij się. To samo będzie na drugą stronę. Trzy punkty wciśnięte w ziemię, neutralna pozycja kręgosłupa, lędźwiowy delikatnie uniesiony w górę. Daj lewą nogę do góry, pozycja stolika. Lewa ręka napiera na udo, udo napiera na dłoń, zrelaksuj łokieć i bark. Dokładamy prawą nogę, stopy na tej samej wysokości. Na wydechu prawa noga zaczyna zataczać koło. Lewą nogą poruszaj jak najmniej. Koncentruj uwagę na stabilizacji lewej strony ciała, na utrzymaniu napięcia mięśni głębokich brzucha. A pamiętaj, że to napięcie jest spowodowane pracą uda i dłoni do siebie. Wydech na zewnątrz, wdech do środka. I jeszcze dwa.
Przytul kolana do klatki, rozluźnij się. Chwytamy pod kolanami, kołyska do góry i wydech, tyło pochylenie miednicy, po jednym kręgu opadasz i wracasz do góry. I jeszcze dwa razy. Ostatni raz. Zostań w siadzie, skrzyżuj nogi. To teraz spróbujemy przyciągnąć kolana do klatki, znowu przytulić, tak jak na samym początku lekcji na rozgrzewce. Dociśnij. Teraz dołóż ramiona do przodu i tak jakbyś odpychała podłogę. Zauważ, że moje plecy się zaokrągliły. Jest ruch protrakcji w łopatkach. Trzymaj. Nogi ciągną do klatki, ręce do przodu. Cztery, trzy, dwa, jeden. Połóż ręce z przodu. Pochyl się i unieś biodra do góry. Cztery, trzy, dwa, jeden. Kołyska. Wydech. I wdech. Wracamy. Ostatni raz. Odwrotnie krzyżujemy nogi. To samo na drugą stronę. Przyciągnij uda mocno do klatki. Dociśnij. Przenieś ręce. Pchaj do przodu, tak jakbyś odpychała od siebie podłogę. I jeszcze trzymamy. Cały czas ściskaj brzuch. Cztery, trzy, dwa, jeden. Połóż ręce na ziemię, pochyl się do przodu, biodra w górę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Wracamy do leżenia. I zrelaksuj się na chwilę. Na koniec single leg stretch. Unieś głowę do góry. Przyciągnij kolano do klatki, dociśnij. Zaokrąglone plecy, zapadnięta klatka. Puść. Cały czas wysoko głowa, dociskaj do klatki. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Uwaga, zamieniamy na criss-cross. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Puls. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I rozluźnij się. Chwytamy pod kolanami. Kołyska do góry. Pochyl się, biodra w górę. Wracamy kołyską. I znowu do przodu. Za każdym razem wypchnij biodra do tyłu i przenieś głowę do przodu. A teraz uwaga. Spróbujemy unieść nogi w górę. Trzymamy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Odkładamy. I wydech, wracamy. Przyciągnij prawe kolano do klatki, lewa noga prosta.
Hmm, zrelaksuj się. Zmień stronę. Lewa noga do klatki, prawa prosta. Stopy zostają na ziemi. Wypchnij biodra do góry. Przybliż do siebie ręce. Jeżeli możesz, połącz, jeżeli nie, zostaw je szerzej. Hmm, skoncentruj uwagę na oddechu. Spróbuj już rozluźnić mięśnie brzucha. Oddychaj. Postaraj się w każdym wdechu nosić brzuch. I wydech opada. Szerzej ręce. Z wydechem powoli odkładamy plecy. I znowu wracamy do siadu. Usiądź przodem do mnie. Daj jeszcze głowę na bok. Uchem ciągniesz do barku. Wróć do centrum i druga strona. Wróć do centrum, rozluźnij ramiona. Jeszcze z tyłu spleć, otwórz klatkę. Odciągaj ramiona od boków ciała. I daj ramiona w górę. Połącz dłonie blisko serca. I jeszcze raz wdech i wydech. I bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą lekcję. Do zobaczenia na kolejnej.